W spalonej synagodzie, Żydzi, Żydzi, wstawajcie, płonie synagoga. Cała wschodnia ściana porosła już żarem. Powietrze drży, skacze po suchych belkach ogień. Wstawajcie, chroncie, święte księgi wiary. Gromadzą się ciemni. Krąg płonącego gmachu, biegają iskry po pejsach, tlą się długie brody, w oczach blask pożaru, rozpaczy i strachu, gdzie będą teraz wznosić swoje próżne mody. Płonie synagoga, krzask krzyk gardłowy. Belki w żar się sypią, iskry w górę lecą. Tam w środku żyć został, jeszcze widać ręce, Już czarne, o Jehowo, za co? O Jehowo! Noc zapadła, stoją wszyscy wielkim kołem, Chmury nisko w ciemnościach, gwiazda się dopala, Patrzą na swe hałaty porosłe popiołem, rząd rąk i twarzy w mrok się powoli oddał. Stali tak do rana, deszcz spadł, ciągle stali, aż popiół się zmieszał ze szlamem. Jeden życie się spalił, jeden życie się spalił. Śpiewał w knajpie nad wódką, włóczęga pijał.